Cześć, tutaj Legomi, witajcie w pierwszym odcinku z mojego vloga pierwszego wakacyjnego. Obecnie jesteśmy, jak możecie zobaczyć, przy śnieżnych stawkach, tak to się chyba nazywa, w Szklarskiej Porębie. Ym, tutaj możecie zobaczyć, nie wiem czy to dobrze widać, mamy kijanki. O, bardzo dużo kijanek. Jeżeli słyszycie jakichś ludzi albo trochę przeszkadza wiatr, to sorry, przepraszam, ale no nic nie poradzę, tak? Za nami muszę, poczekajcie chwilę, muszę przejść. O, o, tu możecie zobaczyć śnieżne kotły. Tam jest, co to było, ta wieża? Wieża R T V. Tam nie wiem, czy widać. I tam jeszcze jest gdzieś drugi kocioł, ale obecnie go nie widać. No to tak to wygląda. O. Ogólnie polecam przejść szlakiem od Jagniąt-, od Jagniątkowa i tam chyba wchodzi się w niebieski i na koniec w zielony. No i co? Ja się chyba będę już z wami żegnał. Dzięki za obejrzenie. No i pa!